Cześć moi drodzy, z tej strony Trener do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam nietypowe ćwiczenie na pośladki, czyli pogłębiony hip thrust, który naprawdę solidnie wzmacnia tyłek. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, na wstępie materiału od razu chciałbym Was przeprosić, ponieważ większość filmu będę do Was odwrócony tyłem, ale po prostu nie jestem w stanie w innej perspektywie nagrać dobrze to ćwiczenie. Dziś pokażę Wam pogłębiony hip thrust, który ma na celu wyizolowanie mięśnia pośladkowego wielkiego, po części pracę mięśni pośladkowych średnich i małych i oczywiście grupy kulszowo-goleniowej, czyli tyłu uda, który będzie wspomagał nas tutaj w prostowaniu bioder. Warto zaznaczyć, że mięsień pośladkowy wielki w naszym ciele odpowiada właśnie głównie za prostowanie stawu biodrowego. Więc jeśli chcemy odpowiednio wzmacniać pośladki, to nie możemy pomijać tej funkcji. Żeby dobrze wykonać ćwiczenie, które zaraz zobaczycie, powinniśmy trochę pokombinować i znaleźć dwa punkty podparcia. Tu będziemy się opierać plecami, a tutaj będziemy opierać się stopami czy też stopą. Jeżeli to ćwiczenie wykonamy na jednej nodze, więc będzie to ruch unilateralny, który wyrówna dysproporcję między jedną a drugą stroną. Ja sobie tutaj tak pokombinowałem, że mam ławkę, o którą się będę podpierał. Ławka jest stabilna. E, położyłem sobie jeszcze dodatkowo tutaj ciężarki, żeby e, ławka nie ruszyła się pod ciężarem mojego ciała. Z drugiej strony zaś mam sztangę, a raczej gryf suwnicy Smitha, który, no nie oszukujmy się, jest ustawiony w taki sposób, że ani drgnie. Także dzięki temu będę mógł stabilnie wykonać to ćwiczenie. Do rzeczy, bo pewnie już chcecie zobaczyć, jak to wygląda. Opieramy się łopatkami o ławkę. Zobaczcie. Znajdujemy odpowiednią pozycję, tylko żeby mi tu mikrofon nie spadł. Jedna noga hop, druga noga hop. Stopy ustawiamy szerzej niż nasz rozstaw bioder. I uwaga, jesteśmy na dolnym kącie łopatki oparci o ławkę.
Brzuch napięty, plecy proste, podkreślam. I naszym zadaniem jest zejście nisko do dołu, kontrolując zgięcie w stawie biodrowym i hop, wyjście do góry, tak aby nasze pośladki zbliżyły się do siebie. Cyk, napięcie izometryczne. Wykonujemy delikatne tyłopochylenie miednicy. Co to oznacza? Cofamy górne kolce biodrowe do dołu, a wysuwamy kolce biodrowe dolne do przodu. Delikatnie. Jest to podwinięcie miednicy, które gwarantuje odpowiedni angaż mięśni pośladkowych. Schodzimy z wdechem, mając napięty tułów. Bach, dopięcie mięśni pośladkowych. W tym momencie mamy znakomity angaż mięśnia pośladkowego wielkiego i oczywiście grupy kulszowo-goleniowej, gdzie królują e, głowa długa mięśni dwugłowych, mięsień półścięgnisty i półbłoniasty. Oczywiście ja wykonuję to ćwiczenie bardzo teraz powoli, wy nie musicie aż w taki sposób tutaj spowalniać tego ruchu, ale chcę, żebyście po prostu przyjrzeli się, jak to wygląda. Teraz pokażmy to w odpowiednim tempie. Bach, dopięcie, przytrzymanie jedną, dwie sekundy, schodzimy dwie sekundy, napięcie, bach. Jeśli chodzi o ułożenie ciała, zobaczcie, ja delikatnie tutaj zapieram się łokciami, nie muszę tego robić, ale nie jest to błąd. Zejście, bach. W tym momencie, kiedy schodzimy, rozciągają się nasze pośladki w fajnym zakresie tutaj ruchu i bach, tutaj pośladki są w pozycji skróconej, czyli dopięte. Także pogłębiony ruch i bach, dopięcie. Teraz rodzi się pytanie, czym różni się to ćwiczenie od tradycyjnych mostków typu glute bridge, od tradycyjnych hip thrustów? Większym zakresem ruchu. No i przede wszystkim, ponieważ ćwiczenie jest dość kreatywne, według mnie możemy bardziej skupić się na pracy mięśni pośladkowych. Bach, dopięcie, tyło, pochylenie miednicy, podwinięcie, napięcie pupy, zejście powoli i znowu powtarzamy ruch. Polecam tutaj trzy serie po piętnaście, a nawet dwadzieścia powtórzeń, ponieważ ta wersja pogłębionych hip thrustów nie jest po to, aby angażować włókna białe, te siłowe i nakładać na siebie sztangę stukilogramową. To nie jest do tego ćwiczenie. Tu bardziej dobijamy, wzmacniamy nasze pośladki, włókna czerwone. Oczywiście, żeby nie było za lekko, możemy progresować również tą wersję hip thrustów poprzez dołożenie gumy, która zwiększy aktywność rotacji zewnętrznej w naszym stawie biodrowym, a co za tym idzie, e, większy angaż mięśni pośladkowych, średnich i małych, czyli boku naszej pupy, no będzie oczywiście bardziej tutaj dla nas widoczny, odczuwalny. Pokazujemy.
Jedna noga hop, druga noga hop. Zakładamy, szykujemy pozycję, zobaczcie, pyk, pyk. No dobra, ale guma tutaj podwija się. Nie, nie pozwalamy na to. My chcemy napierać kolanami na zewnątrz, stopy lekko zrotowane na zewnątrz, również palcami. I zobaczcie, bach, napieram mocno, aktywując boki pupy, górne części, ależ wchodzi, bach, dopięcie. Również w tym ćwiczeniu możemy fantastycznie uczyć się kontroli pracą stawu biodrowego, czyli ruchem popularnym, nazywanym hip hinge, zgięcie i wyprost stawu biodrowego, czyli ruch zawiasowy, który uczy nas odpowiedniej aktywacji pośladków. I uwaga, nie robimy tutaj za wysoko, tylko do momentu, kiedy zepniemy półdupki, zbliżą się do siebie, będą twarde jak kamienie. Zejście do dołu i bach, polecam, mówię, więcej powtórzeń. To nie jest ćwiczenie, gdzie nakładamy sztangi. Tutaj nie możemy szaleć. No dobra, ale zobaczcie. Żeby nie było za fajnie, hantelka na kolce biodrowe i dociążamy sobie i bach, dopięcie. Tu spinamy tyłek. Zejście do dołu, napieramy gumę, bach, czy też taśmę, dopięcie. Zejście, wdech, pełen tułów, bach, dopięcie, wypuszczamy powietrze buzią. Wdech nosem, kontrola tułowia, bach i dopięcie. Nie pogłębiamy lordozy kręgosłupa, plecy stabilne. Nie chcemy wypchnąć bioder jak najwyżej, tylko chcemy odpowiednio angażować mięśnie pośladkowe. Ja już czuję, jak pali mnie tyłek, a zobaczcie, wcale nie mam tutaj ogromnej sztangi. Dobra. Jak jeszcze możemy sprogresować to ćwiczenie? Wykonajmy po prostu hip thrust unilateralny, czyli na jednej nodze, który gwarantuje nam lepszą aktywację każdej strony, tak? Jeżeli lewy pośladek, dajmy na to, jest słabszy, to kiedy wykonacie ćwiczenie obunóż, to oczywiście prawy mu pomoże, ale w wersji jednonóż każdy musi odbębnić swoją robotę, co jest dla nas korzystne i wyrównamy tutaj jakieś problemy między półdupkami, a często one są niezgodne, często się ze sobą kłócą, jeden jest słabszy od drugiego, jeden ma pretensje do drugiego, a my chcemy tutaj, żeby one się pogodziły, zremisowały i jednocześnie były takie same, tak? Tak, żeby wyglądało to po prostu estetycznie, dobrze, fajnie. Co robimy, kochani? Kochane, kochani. Znowu szykujemy pozycję, ależ mi tu jest wygodnie na tej suwnicy. I teraz tak, wybieramy jedną z nóg, zaczynamy od powiedzmy słabszego lewego pośladka. I co? Zejście do dołu Bach! I dopięcie. Lekko łokciami, zobaczcie, pilnuję ławki, żeby po prostu mój tułów, moje plecy nie zsunęły się do dołu. Bach! Trzy serie po dwanaście powtórzeń na każdą stronę i bach! Znakomicie pozwolą wyczuć w tym momencie mój lewy półdupek. Bach! I zobaczcie, tutaj dosyć kąt rozwarty w stawie kolanowym. Kiedy idę zaś do góry, no jest zbliżony do dziewięćdziesięciu stopni względem piszczel, kość udowa. Zejście do dołu. Bach! Co ważne, co warto zaznaczyć jeszcze, broda skierowana w stronę e, klatki piersiowej, dzięki temu lepiej kontrolujemy tułów, więc płynnie przechodzę do błędów. Czego nie robimy? Nie robimy niechlujnego machania, szybkiego, bez kontroli. Nie idziemy jak najwyżej, bo to nie o to chodzi, wówczas nie zaangażujemy pośladka, tylko niestety będziemy wyginać kręgosłup. Nie schodzimy też za nisko, bo to już jest przesada, tak nisko zejść, to jest błąd. Nie wyginamy szyi za siebie, bo to nie pozwoli nam kontrolować tułowia, o takie coś. No i co? Nie ustawiamy się na czymś niestabilnym, co pozwoli nam zapoznać się z podłogą, z ziemią, czego w tym ćwiczeniu nie chcemy. Kontrolujemy brzuch, nie puszczamy tutaj luzem tułowia, nie robimy tego, my chcemy fantastycznie angażować mięśnie pośladkowe, ale do rzeczy, do rzeczy. Nie jest to ćwiczenie dla osób początkujących, jest to ćwiczenie dla osób raczej takich średnio zaawansowanych, które czują się stabilnie w takich konstrukcjach, że tak powiem, gdzie ławka jest ustawiona e, no gdzieś koło suwnicy, tak, pokombinujemy trochę, będziemy kreatywni i wykonamy ten ruch, może być on uzupełniający. Oczywiście osoby początkujące też mogą spróbować pobawić się w to ćwiczenie, że tak powiem, próbując zaangażować odpowiednio ruch hip hinge do pracy, więc po prostu wyczuć swoje mięśnie pośladkowe. Dajcie znać, czy sprawdziliście to ćwiczenie, czy ewentualnie kombinowaliście w inny sposób. Pamiętajcie, nie musi być to ławka, może być to jakaś skrzynia, boks. Tutaj też możecie się podeprzeć o na przykład stepy, kilka stepów dopchniętych do ściany. No niekoniecznie potrzebna jest suwnica Smitha, to jest tylko przykład, no ale dzięki temu naprawdę tutaj stabilnie mogłem wykonać to ćwiczenie. Oczywiście w domu też możecie pokombinować na jakimś stoliku, na jakimś łóżku, ale żeby nie było na mnie, że coś tam pęknie, coś się przewali. Co złego to nie ja. Dajcie znać, czy fajne to ćwiczenie, czy czuliście e, mięśnie pośladkowe. Oczywiście wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku, gdzie tworzymy rzeszę dobrze ćwiczących pośladkowiczów. W razie zainteresowania planami treningowymi oczywiście zapraszam do współpracy. Strona w w w kropka do celu z pasją kropka p l, sekcja oferta. Tam możecie poczytać, jak to wygląda. Łapkujcie w górę, żebym wiedział, czy nagrywać takie materiały i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Do Celu z Pasją. Cześć!